Tutaj jesteśmy ósmą drużyną harcerską Nastia.
I zaśpiewamy piosenkę Zeusa Będziemy dziećmi.
Ta piosenka jest dla nas szczególna,
bo dedykujemy ją tym, którzy nas wspierają, czyli naszym rodzicom.
Na początku
każdy potrzebuje jakiejś wskazówki My dzisiaj zaczniemy to prosto.
pomocnej dłoni. Zaczniemy to po prostu w ten sposób.
Klaszcz, na 3 i 4, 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 klaszcz, na 3 i 4.
To idzie do wszystkich ziomków, co noszą już długie spodnie, piją tę gołdę co piątek i chcą wyglądać groźnie.
Blizny na głowach, złamane nosy, braki w uzębieniu, rys w oczach, blizny w dłoniach, drogi w zawieszeniu.
To idzie do wszystkich dziewczyn, co noszą wysokie szpilki lub kiksy i w dżinsy wsuwają swoje okrągłe tyłki.
Mini spódniczki, szminki, tusze krawędzi cienie, zniżki, butyki, aerobiki, bijatyki przy przecenie.
To idzie do wszystkich zarobionych japi, japi, co wsiadają w Porsche, kiedy po robocie śmigają na klawisz.
Cygarki za parę koła, każdy i bardziej pokaźnie, każda, każda zgoda loka nawet na taśmie.
To idzie do wszystkich dumnych bizneswomen, woman, women.
Dobry broda, woła, jak alligator swimming.
Nowa garsonka, nowy garçon, nowy garsonierze.
Na szyi to kolia czy garota, nawet powietrza się nie nabierze.
Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile złych wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile złych wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek.
To idzie do mnie, to idzie do mnie, to idzie do mnie i ciebie.
Od urodzenia co krok, codziennie mamy tu mniej siebie.
Co doświadczenie wkładamy na siebie kolejną warstwę, maskę, tarczę, plaster. Nie da się być przecież dzieckiem zawsze.
Mam rację?
Uciekamy od tego, co w nas naturalnie szczerych, łamani fałszem, krytykanstwem, nawet własnym sumieniem.
Strusi łeb chowamy w ziemi, pseudo bezpiecznie kopiemy pod sobą dołki. W obliczu śmierci będziemy bezbronni.
Jak noworodki. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile złych wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek.
Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek.